Firma Polpharma poinformowała niedawno o możliwych nieprawidłowościach w działaniu inhalatorów z jej lekiem. Chodzi o preparat Oxodil Combo. Producent wydał komunikat, w którym przekazał, że w bardzo rzadkich przypadkach ze względu na stwierdzone odchylenie produkcji inhalatorów może nie być możliwe podanie żadnej dawki leku z inhalatora. Firma w swoim komunikacie dokładnie opisała, jak wykryć ewentualną wadę. Ewentualną, bo wyliczono, że występuje ona u około zero przecinek dziewiętnaście procent wszystkich inhalatorów. Szansa, że pacjent trafi właśnie na ten wadliwy, jest więc dość mała. Niemniej firma zaapelowała do pracowników aptek o informowanie pacjentów o konieczności sprawdzenia działania inhalatora. Jeśli to możliwe, apeluje też o sprawdzenie inhalatorów już podczas zakupów w aptece. W przypadku potwierdzenia wady apteka ma przyjąć zwrot i wydać urządzenie zastępcze.